Na pierwszy plan rzuca się oczywiście ser, którego jest dużo. Ten ser jest dobrej jakości, bardzo smaczny. Ogólnie tutaj też mamy mm, bardzo niecodzienną sytuację, ponieważ na dole mamy składniki, a wszystko przykryte jest sosem. Również ciasto jest trochę inne. Ciasto jest kruche. Nie jest to typowe ciasto do pizzy. Jest to troszeczkę dziwne i nowe dla mnie. Ale mamy tutaj dużo pieczarek. No ich na pewno nie pożałowali. One ewidentnie tutaj odbijają się w każdym kęsie. Mamy również cebulę, sos pomidorowy. No i właśnie ser, o którym wam przed chwilą wspominałem. Pizza smakuje naprawdę rewelacyjnie. Ja zjadłem dopiero pół kawałka, a już w zasadzie jestem najedzony, także bardzo syci ta pizza.